Siemaneczko wszystkim, dzisiaj sobie gramy na naszym świecie hardcore, drugi odcinek. Yy, ogólnie nagrywam ten film yy, od razu jeden, jeden dzień po tym, jak wrzuciłem na pierwszy film, tak wam mówię, lecz ten film wleci dopiero chyba we wrześniu siódmego około. Nagrywam sobie po prostu na zapas. Yy, w tym filmie będziemy chcieli sobie zdobyć, yy, zdobyć elytrę, przejść grę ogólnie, yy, zdobyć elytrę i zbudować farmę żelaza. No, tak to wygląda. Dlatego ja mam tutaj parę diamentów. Ja bym chciał sobie zrobić z tego set diamentowy. O, na wszystko nam na szczęście starczyło. Dlatego będziemy mieli diamentowy cały secik. Także to jest dosyć ważne, bo no, wiecie o co chodzi. Yy, dobra, mm, musimy pójść do Netheru teraz, dlatego potrzebujemy dirt, yy, gravel. No i żelazo, żeby sobie zrobić zapalniczkę. Yy, dlatego ja sobie to wykopię i idziemy do Netheru. O, okej, mamy. No i pyk. Ja mam tu jeszcze... Nie wiem, nie, i ogólnie denerwuje mnie to, bo yy, jak, na przykład ja mam, yy, gram sobie czasami na... O kurde. Gram sobie czasami na innym świecie. Yy, gram sobie na innym świecie i mam waypointy te same. Nie, nie wiem czemu są takie same waypointy na, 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 na tych samych światach. Zapomniałem, żeby sobie zrobić diament, e, ten, złote coś. Kurde, widzowie, ciężko z tym będzie. Widzę, bo żadnego złota nie wiem. Dobra, ale wezmę sobie trochę drewna, bo może się przydać. No i idziemy. No i wezmę sobie coś do budowania. No weźmiemy sobie dirta. Dwa staki. No niech będzie. Wracamy. M- muszę wykopać sobie złoto. To jest pewne. O kurde, guście tu są. Ale w ogóle mamy ciu, ciu, słaby świat. Sła, słaby resp, tak powiem. Pierdziele, patrzcie ile tu tego jest. Dobra, ja tu muszę zrobić takie coś, że tu będzie obudowanie portalu. Tu będzie wej- wejście do góry. Dobra, no i git. Jeden stack dirta poszedł, ale przynajmniej to jest spoko. Tylko ogólnie tak. Zobaczcie ile tu tego jest. Dobra, widzowie, ja się postaram nie zginąć i znaleźć sobie bastion się przyda i się przyda też forteca. Dlatego ja sobie... Kurde, guziec. Ajajaj. Dobra, widzowie. Yy, znalazłem sobie fortecę sto osiemdziesiąt metrów od tego, od portalu. I tu mamy port, yy, ten, spawner tych. Pierwszą pałkę mamy.
Dobra, widzowie, mam siedem pałek. E, chyba pójdę, pójdę do bastionu. Tylko muszę go poszukać, bo nie, nie wiem, gdzie ten bastion kompletnie jest. Dlatego przejdę się, no i zobaczymy, nie? O, widzowie, znalazłem w końcu Ty, tysiąc bloków. Prawie dziewięćset trzynaście bloków. Ogólnie trochę się boję tych piglinów, bo brutale mogą mieć mnie na strzała, tak powiem, dlatego no troszkę się ich cykam. Dlatego ja sobie tu zbiorę trochę tych netherracku, żeby może spróbować uciec. Dobra, jesteśmy w tym bastionie. Brutal! Dobrze, że mu mogę nóżki zrobić. U, patrzcie, idealnie pod skrzynkę się wkopałem. Netherite scrap. Będziemy mogli sobie netherite'owe coś zrobić. Dobra, wezmę sobie pszczoły i tego. O kurde. Brutal. Brutal kolejny. U! Guziec. Kurde, ale ciulowy bastion się trafił, bo nie ma tutaj nigdzie chyba złota. Dobra, widzowie. Ja się tutaj pomęczę z nimi. Wy sobie zobaczycie, jak już może będę miał perły, albo nie wiem. Jak przynajmniej zdobędę złoto, bo to średnio z tym. O, dwie perły. Mamy dwie perły, widzowie. Dwie perły. Ej! Dobra, widzowie, y, mam perełki i mam y, też jedną sobie zostawiam, y, żeby tam, żeby móc na przykład jakbym wpadł gdzieś, to żeby gdzieś się sklaczować. Trochę mi to zajęło, bo musiałem dokopywać cały czas praktycznie dwa staki tego mi wpierdzili praktycznie złota. Dam wam spoiler, co będziemy robić w kolejnym odcinku, bo wiem mniej więcej. E, będziemy, e, już wam mówię, będziemy robić farmę, farmę tego, farmę złota. Tak, tak mi się wydaje, ale tak bym chciał zrobić. Znaczy, tu jest Enderman, ale nie będę. Po co mam go zabijać jak tam? Widzowie, mamy to! Mamy to, widzowie! W końcu, w końcu się udało.
No, no i jesteśmy w domku. Mamy elytrę, mamy smoka zabitego. Tutaj postawimy nasze zdobycia. Pyk. Pyk. Dobra, no na razie nie chcę, nie chcę tej elitry używać tak na za bardzo, bo nie mamy ench, ench, nie mam żadnego, nie mam mendingu na niej. Dobra, a teraz co zrobimy? To ja to przerobię na ten i robimy dwadzieścia, na razie zrobię. Ile teraz, na który to jest poziom? Jest dwudziesty czwarty, dwudziesty ósmy, trzydziesty poziom. No i G. To jeszcze o tak dostawię. Teraz aktualnie mamy duży poziom, to będziemy mogli sobie poenchantować. Efficiency cztery, Unbreaking trzy, git. Knockback, nie chcę knockbacka. Łuk, Power trzy, Unbreaking trzy, spoko. Uuu, też do, dobrze. Dobra, widzowie, zenchantowałem mniej więcej yy, rzeczy. Butów akurat nie zenchantowałem. Yy, miecz, yy, łuk, yy, pickaxe, kilof, siekiera, łopata, yy, kask, klata, leginsy, no i butów nie zenchantowałem. Muszę przynieść, teraz będę musiał przynieść tych, będę musiał przynieść villagerów, bo chcę zrobić mending. A, od razu, czekajcie chwilę, tutaj dookoła robię slaby. Aha! Aha! <coughs> E, co jest? <laughs> Widzowie, co jest? Wsadziłem dopiero co tego i dałem mu pracę. E, ale trzydzieści sześć emeraldów to jest za dużo. Na, ja ogólnie na innym moim świecie miałem za czternaście emeraldów mending, także moim zdaniem z, y, i tak będziemy to zmieniać, bo pierwsze muszę uzbierać emeraldy, y, a potem dopiero ten. Dlatego wiecie, o co chodzi. Dobra, no i pierwszy tak. Na pewno będę chciał od niego wytradować się za papier.
Za tych emeraldy. Zbierając trzcina dost-, e, i sprzedając mu papier, dostajemy emerald. Dlatego s-, e, te emeraldy też może ten, ale jeszcze też będę chciał zrobić tak, że, że patyki będę sprzedawał. Tak na razie. Jak przerabiam, no z tego nie będzie dużo emeraldów. Cztery emeraldy będzie z tego w zasadzie. No to się nie opłaca trochę. Ale wtedy zatrzymamy trady. Ja będę tyle, tyle go będę robił, że aż tyle będę jakby rozwalał i kładł ten lektern, że on w końcu mi da mending za czternaście. Bo ja nie będę aż trzydzieści sześć za mending brał. <sighs> Widzowie, znowu dał mending, ale za trzydzieści sześć. Dlatego rozwalam i kopię dalej. Kurde, niechcąco tego villagera uderzyłem. Jeszcze patrzcie, kto przyszedł. No i mamy Bad Omen trzy. Kurde, ale troszkę słabo. Słabo, słabo, no. Że go uderzyłem, bo to niechcąco zrobiłem, a teraz będziemy mieć cenę drożej. Mending za, za dziesięć! Widzowie, mamy mending. Mamy mending, widzowie. Jego tutaj jest podrożone za, e, że jest troszkę drożej, ale w to w niczym nic nie przeszkadza. Mending za dziesięć. To jeszcze, to jeszcze taniej normalnie. Robimy tak, że będzie się tak zamykać go. Mending za piętnaście. Bardzo, e, to jest bardzo, bardzo dobra cena. Znaczy za dziesięć to jest chyba najmniejsze, jaką się da mieć za mending, a piętnaście to i tak jest bardzo dobra cena. To jeszcze sobie jeszcze zdobędę jednego emeralda, kopiemy go. I on teraz właśnie się zupgrade'ował. I mu książki możemy też sprzedać za emeraldy. Okej. Dobra, sprzedałem od niego książki. No i kupujemy właśnie mending. O, za czternaście teraz dał. Dobra, kupuję mending od niego. On się zupgrade'ować powinien. Okej. Ink. A, dobra, dobra, spokojnie. Idziemy teraz sobie nałożyć e, na elytrę mending i już teraz powinno być e, gites. Jeszcze Unbreaking trzy by było spoko. Tu mam e, Efficiency trzy. Idziemy to nałożyć. Mamy mending na elytrze. Dobra, widzowie, y, ogólnie tak. Y, chcę zrobić tak, żeby móc przez Nether przejść do Endu, ale y, nie chce mi się iść tam na razie z buta, dlatego musimy poczekać na noc i wtedy się y, troszkę creeperów pofarmi, no i się tu będzie gunpowder. A ja teraz przy okazji y, zetnę to drzewo. Dobra, mamy dwa staki trzydzieści siedem.
Dobra, mam, mam szesnaście gunpowdera. Robię sobie fajerwerki czterdzieści osiem. Dobra, e, to tak. Ubieram, el-, ubieram elytrę. <laughs> Obsidian mam, to git. E, czekajcie chwilę. Ale jeszcze zobaczę, czy mam wszystko zapisane. Ja ogólnie bym poszedł przez ten nether, ale portal overworld. No, mamy zapisane. Dobra, no to lecimy. No i tutaj myślę, że postawię e, portal. Już będziemy mogli się szybciej do poruszać. Jesteśmy dwieście bloków od tego. O, tu w ogóle jest ta forteca. Tu przy fortecy jesteśmy. Dobra, ja tu robię waypointa od razu. Eee, mam waypointa, portal do endu. Dobra, widzę, mam trzydzieści siedem fajerwerek. Eee, to może sobie idziemy do tego, o kurde, gatewaya. Tutaj odpaliłem grę na nowo i zobaczcie sami. Ej, co jest, widzowie? Cofło mnie do tego momentu, co zrobiłem waypointa. Ej, ja wam to nor- normalnie będziecie mieli to na nagraniu, to nie będzie w ogóle wycięte. Cofło do <laughs> mnie do miejsca, gdzie był waypoint. Ja mam chyba tyle fajerwerek, ile miałem na początku. W sumie git. Kurde, nie zaczęło mi lecieć. Dobra, czekajcie. Tutaj będzie ten. I shulker box ogólnie potrzebuję. Dobra, ja robię e, shulker boxa. Mamy shulker boxa ogólnie, widzowie. E, no, naszego własnego. To wkładam platformę tu też. Dobra, te dwie, te dwa mieczyki są dosyć spoko. Dobra, ogólnie potrzebuję zrobić e, kamień szlifierski. Teraz macie na ekranie, jak się go robi. E, przed chwilą ja sobie sprawdziłem. Dobra, potrzebuję takie rzeczy. E, potrzebuję to przepalić. I mamy grindstone, czyli kamień szlifierski. I go sobie go położymy tutaj. Sharpness trzy, Knockback dwa. Ja sobie to z Entities and... O dobra, jest X przynajmniej. To sobie łączymy. Sharpness cztery, Fire Aspect dwa, Unbreaking trzy. Dobra. A ten mieczyk sobie to zenchantujemy. To no, nie mamy extra na razie. I tak mamy lepszy mieczyk niż miał, mieliśmy wcześniej. Dobra, jeszcze polecę sobie do tutaj, do wioski. E, ograbić ich siana. Ale dobra, e, zajmiemy się villagerami na początku. Wezmę sobie łódkę i przetransportujemy ich e, do miejsca. Tylko pierwsze trzeba zrobić to miejsca. Czekajcie, e, taką rozmnażarkę gdzieś villagerów trzeba będzie zrobić. I teraz mamy Villagerów. Trzech. O, i mamy, już mamy czterech jednak villagerów. Dobra, bierzemy, a z tego domku weźmiemy łóżko. Czyli będziemy mieli kolejne trzy. Dobra, tam villagerzy będą już się rozmnażać. A teraz trzysta sześć building bloków. Teraz zacząłem zbierać wszystkie bloki i zacząłem budować. Tutaj zacząłem zbierać name tagi i zobaczcie sami. Tutaj mi wydropiły trzy name tagi z jednego spawnera. Zdobyłem wszystkie materiały i zacząłem budować farmę. Po skończeniu budowania stwierdziłem, że sprawdzę, ile żelaza dostanę w piętnaście minut. Okej, widzowie, dzwoni mi timer. Właśnie minęło pięć mi piętnaście minut. Ostatni golem i mamy w piętnaście minut taki wynik. Jakieś tam, nie wiem, czy to jest ogólnie dobrze, czy nie, ale no tak widzicie, tutaj idzie golem. Dobra, dlatego y, to chyba już na tyle w tym odcinku. I w, przy, w kolejnym odcinku też ulepszymy sobie naszą całą zbrojkę na maksa, bo teraz widzicie, mamy takie sobie rzeczy. No słabo, Protection trzy na przykład. No słabo, słabo. Wszystko na fulla będę chciał zrobić. Dlatego to by było na tyle. Ja się będę z wami żegnał, no i siemaneczko do kolejnego odcinka.